Na polu golfowym w Szczytnej miały miejsce rodzinne zawody golfa mieszkańców ziemi kłodzkiej połączone z obchodami Dnia Niepodległości w Stanach Zjednoczonych. Turniej został zorganizowany po raz drugi.
Tak, polsko-amerykański również z uczestnikami czeskimi. Gościmy turniej e, rodzinny, zawody mieszkańców ziemi kłodzkiej, e, zawody Texas Scramble, czyli e, zawody zespołowe, gdzie wybieramy korzystniejsze położenie piłki. Mamy dzisiaj rekordową frekwencję, maksymalne obłożenie. osiemnaście zespołów, trzydzieści sześć zawodników, Czesi, Polska i Ameryka.
Uh, we spend it together with friends and family.
My spędzamy Dzień Niepodległości z rodziną i przyjaciółmi, przygotowujemy grilla, gramy w gry, po prostu świętujemy, są fajerwerki, wyrażamy wdzięczność za to, że nasz kraj jest wolny, cieszymy się tym wspólnie.
We, uh, we have barbecue, we have a family outing, we play games, and we celebrate with fireworks, and we just give thanks for our country, the freedoms that we have, and we enjoy being with each other. Oh, I love this tournament. This is a great golf course. The people are great. We've got friends from Czech.
Uwielbiam ten turniej, wspaniałe jest to pole golfowe, ludzie, którzy tu są, wszyscy razem możemy cieszyć się i świętować.
We've got friends from Poland. We've got everybody here just enjoying the day and being together. We love it.
To jest dla naszego klubowicza Billa, to on z inicjatywy przed obchodów swojego święta, natomiast z Czech, z naszego rodzinnego klubu mamy dziesięć osób i bardzo się cieszymy, że możemy również na polskiej ziemi, na ziemi kłodzkiej promować kulturę amerykańską, spędzenia wspólnie wolnego czasu na świeżym powietrzu, na polu golfowym.
Nasze przyjacielstwo z golfistami ze Szczytnej jest już dziesięć jedenaście lat, tak? My se navštěvujeme, oni do nas jeździa, my jezdíme do Polski, no bardzo dobrze, my mamy takie też górskie, ale jeszcze menší pole, ale dobrze, dobrze, fajnie.
Dla tych, którzy zaczynają, bo uczestnikami są też tutaj e, adepci Akademii Golfa od juniora do seniora, zajęć grupowych, które prowadzimy dla mieszkańców ziemi kłodzkiej. E, o tyle przyjemniejszy, że zawsze ten mm, bardziej zaawansowany gracz wspomaga tego początkującego i chyba o to chodzi, żeby budować relacje, zdrowe relacje przez sport.